Maciej płynnie przeszedł do części związanej z LSdyna. Oczywiście są takie możliwości, robiliśmy testy bardzo fajnie, właśnie ten solver Ansys LS-Dyna sprawdzał się do symulacji zagadnień tutaj związanych z akustyką, gdzie no, przy realizowanych przez nas testach byliśmy w stanie znacznie skrócić czas symulacji. Natomiast niestety albo stety opcje, które dzisiaj pokażę, związane z nowościami, natomiast nie będą dotyczyły implementacji tego solwera umożliwiającego wyznaczenie czy przeprowadzenie analiz akustycznych w oprogramowaniu Ansys LS-Dyna. To, od czego chciałbym zacząć, jest to rozwój zastosowania metod bezsiatkowych, dokładnie tutaj metody SPH w interfejsie graficznym tutaj Mechanicala. Możliwość zastosowania tych cząstek hydrodynamicznych została wprowadzona kilka wersji temu, co oczywiście też jest bardzo dużym postępem, co stało się po zakupie LSdyna przez Ansysa. Natomiast widać bardzo duży potencjał w tych opcjach i widać to również po tym, jak dużo nowości z tym związanych jest wprowadzane. W tym roku nowością, która została wprowadzona, jest coś takiego jak Adaptive Solid to SPH. Związana jest ona z tym, że w przypadku różnych analiz dotyczących zjawisk szybkozmiennych często dochodzi do zniszczenia materiału. I jeżeli my zastosujemy sobie kryterium zniszczenia, po jego przekroczeniu elementy są po prostu usuwane. To może być oczywiście z jednej strony bardzo korzystne ze względu na to, że zmienia się charakter tej symulacji, natomiast może się okazać, że elementy, które zostaną usunięte, w dalszym ciągu mogłyby w jakiś sposób wchodzić w interakcję z innymi. Dlatego ta opcja Adaptive SPH, Solid to SPH pozwala nam na zamianę tych elementów, które zostały usunięte poprzez spełnienie kryterium zniszczenia, na elementy typu SPH. I tutaj możemy zobaczyć, jak mniej więcej taka symulacja będzie wyglądać, czyli widzimy, że tu elementy poszczególne w tej płycie zostają usuwane, natomiast nie są usuwane na stałe. W ich miejsce po prostu powstają tutaj te elementy związane z tą metodą bezsiatkową SPH, dzięki czemu ta interakcja pomiędzy usuniętymi elementami a pozostałymi elementami występującymi w modelu w dalszym ciągu może być zachowana. Tutaj w przypadku tej metody SPH warto jest również wspomnieć o tym, że do tej pory mogliśmy pracować wyłącznie z jedną domeną SPH, która mogła kontaktować się z jakimś ciałem typu zdyskretyzowanym domenie Lagrange'a. Natomiast w nowej wersji też zostały wprowadzone usprawnienia umożliwiające interakcję pomiędzy dwoma elementami właśnie zdyskretyzowanymi w tej domenie.
Dodatkowo na samym początku prezentacji Konrad wspomniał, że wersja R2 zazwyczaj wprowadza jakieś, powiedzmy, niewielkie nowości, co w przypadku LS-Dyny nie zawsze jest prawdziwe. To jest związane z tym, że tutaj są wprowadzane również bardzo duże nowości i wydaje mi się, że jedną z takich większych nowości, którą tutaj można zaobserwować, jest wprowadzenie solwera typu Implicit. Większości użytkowników LS-Dyna kojarzy się typowo wyłącznie solwerem explicit, czyli umożliwiający symulację zjawisk szybkozmiennych. Natomiast to oprogramowanie jest oprogramowaniem bardzo uniwersalnym i posiada również inne możliwości. Jedną z takich możliwości jest analiza typu implicit, która umożliwia nam na przykład wprowadzenie wstępnego stanu naprężenia do jakiegoś układu, do czego idealnie sprawdza się właśnie ten solver typu implicit. Jeżeli ten solver implicit chcielibyśmy w naszym modelu zdefiniować, wystarczy, jeżeli tutaj w bloczku Analysis Settings zmienimy opcję Explicit Solution Only z domyślnie ustawionej opcji z Yes na No, tak jak w moim przypadku, i pojawią się opcje związane z solverem implicit, dzięki czemu będziemy mogli później tą symulację połączyć w odpowiedni sposób z symulacją wykorzystującą solver explicit, więc wydaje mi się, jest to jednak bardzo duża zmiana w tym zakresie. Dodatkowo chciałbym wrócić może do mojej prezentacji, ponieważ tutaj nie będę tego pokazywał w sposób rzeczywisty. Również do interfejsu graficznego tutaj Mechanicala została wprowadzona możliwość definicji elementów z wykorzystaniem podejścia ALE i tutaj można wyróżnić dwa podejścia, czyli unstructured and structured ALE. Natomiast tutaj też widzę bardzo duży potencjał w zastosowaniu tej metody. W drugim solverze Ansysa dotyczącym zagadnień explicit wykorzystanie domeny Eulera było dostępne od wielu lat, natomiast w przypadku LS-Dyna dopiero ta funkcjonalność, czyli wykorzystanie ALE się pojawia. Wraz z wprowadzeniem tej możliwości zastosowania podejścia ALE również zostały wprowadzone odpowiednie karty sterujące, które umożliwią interakcję czy połączenie różnych domen, czyli domeny Lagrange'a i domeny typu ALE, która została wspomniana. Z takich nowości, które mi się natomiast najbardziej podobają w przypadku tych, które są w wersji 2021 R2, jest wersja beta związana z Keyword Managerem.
Bardziej zaawansowani użytkownicy, jeżeli chcieli tutaj zmodyfikować jakieś ustawienia kart sterujących występujących tutaj w Mechanicalu, oczywiście mogli dodać odpowiednie bloczek command snippet, gdzie mogliśmy zdefiniować sobie karty sterujące znane z LSDyna, natomiast oczywiście należało ich wyszukać, wiedzieć, jaka jest składnia, jakie obszary musimy wypełnić. Tak jako wersja beta w nowej wersji pojawiło się coś takiego jak Keyword Manager, gdzie jesteśmy w łatwy sposób sobie wyszukać po nazwie znane tutaj solwera LSDyna karty sterujące, czyli poprzez wpisanie odpowiedniej nazwy instrukcji sterującej jesteśmy w bardzo łatwy sposób ją dodać, dzięki czemu jesteśmy w stanie rozszerzyć funkcjonalności naszego tutaj interfejsu graficznego, więc ja tutaj widzę bardzo duży potencjał, gdzie powiedzmy większość operacji związanych z pre i postprocessingiem będziemy mogli wykonać w tym interfejsie graficznym. I wydaje mi się, z takich nowości związanych z oprogramowaniem LSDyna jest sporo. O części wspomniałem, natomiast tutaj jeżeli jakieś dodatkowe by Państwa interesowały, to oczywiście zachęcam do kontaktu. I powoli chciałbym przejść do całkowicie innych symulacji, które również można w oprogramowaniu Ansys przeprowadzić, czyli symulację procesu druku. Tutaj chciałbym też zapytać, czy może moi koledzy mają jakieś, czy koleżanka mają pytania odnośnie tego solwera Ansys LS-Dyna.
Tu jest dużo ciekawych możliwości, które niesie ten solver. My go w dalszym ciągu tak na dobrą sprawę poznajemy z Wojtkiem. Ciekawym przykładem była, prawda, ta nasza analiza dotycząca formowania takiego w sumie wymiennika poduszkowego i towarzysząca mu sama analiza CFD też właśnie przepływowa pod kątem, znaczy wykonana właśnie w LS-Dynie, prawda? My tu mówimy tylko i wyłącznie o tej wersji LS-Dyny, którą możemy użytkować z poziomu Workbencha, prawda, Wojtku?
Tak, jak najbardziej. Zazwyczaj równocześnie z wersją Ansysa wychodzi również aktualizacja solwera LSDyna. Natomiast powiedzmy tutaj skupiamy się wyłącznie nad tą implementacją tutaj LSDyna z poziomu Mechanicala.
Ja myślę, że tutaj warto może też wspomnieć, że oczywiście tę tematykę będziemy starali się pociągnąć. Mamy tutaj kilka interesujących przypadków, które z Wojtkiem realizowaliśmy na bazie ostatnich kilku miesięcy. I tutaj przede wszystkim chcielibyśmy pokazać właśnie, jak ta LS-Dyna była wykorzystywana także właśnie w tych innych dziedzinach fizyki, gdzie rzeczywiście można w sposób naprawdę zaskakujący wykorzystać ją do analiz czy to przepływowych, czy to materiałów sypkich, czy to także tych akustycznych, jako alternatywa może troszeczkę, czy też dopełnienie Mechanicala wcześniej. Także ze strony mojej raczej nie brak w sumie pytań, ale taki może komentarz, który jest o tyle cenny, że może rzeczywiście wzbudzić zainteresowanie naszych słuchaczy pod kątem właśnie możliwości samego tego systemu. Także zachęcamy prawdopodobnie do tego, aby pozostać w kontakcie i może właśnie, nie wiem, tutaj dołączyć do nas podczas naszej konferencji, czy też innych seminariów poświęconych właśnie tych takim analizom sprzężonym przede wszystkim.
Tak, Wojtek tutaj wspomniał też o bardzo ważnej rzeczy, czyli że to są wybrane przez niego, czy też przez Konrada zmiany, nowości, ale to jest tylko tak naprawdę niewielki wycinek z tego, co przygotował Ansys. Tak więc jeżeli jakieś zagadnienie wymaga rozszerzenia, omówienia w większym zakresie, to właśnie poprosimy o skontaktowanie się z nami, bo jak najbardziej tutaj warto porozmawiać, czy też mailowo, czy telefonicznie o tym, co Ansys przygotował. Wojtku, mówiłeś w takim razie o additive. Co chciałbyś na temat pokazać naszym?
Tak, jak najbardziej warto też wspomnieć również do programu Ansys Additive, który jest bardzo silnie rozwijany przez tutaj firmę Ansys. I mnie najbardziej cieszy tutaj dodanie dodatkowej metody symulacji procesu druku. Do tej pory byliśmy w stanie symulować wyłącznie powiedzmy metody wchodzące w skład Powered Bed Fusion, czyli takiego spiekania, tapiania materiałów sypkich. Natomiast oczywiście tych metod związanych z technologiami addytywnymi jest bardzo dużo. I tutaj w nowej wersji właśnie oprogramowania jako powiedzmy wersja beta wchodzi metoda Directed Energy Deposition, która jest bardzo powiedzmy też ciekawa pod względem symulacji. I tutaj chciałbym Państwu pokazać, jak mniej więcej można przeprowadzić taką symulację. To jest oczywiście bardzo uproszczony sposób, ponieważ Ansys udostępnia nam również kreator, który pozwala nam zdefiniowanie większości tutaj kroków w tej symulacji, więc wystarczy, jeżeli otworzymy sobie odpowiedni kreator związany z tą technologią druku przestrzennego i krok po kroku wybierali to, co nas interesuje. Czyli wybierzmy tutaj i krok po kroku jesteśmy w stanie taki model zdefiniować. W przypadku definicji siatki również warto jest wspomnieć o tym, również o nowości, która została wprowadzona w tej wersji, że w przypadku siatki tetragonalnej do tej pory musieliśmy stosować elementy o stałej wysokości. Natomiast tutaj, korzystając z najnowszej wersji, jesteśmy w stanie, wykorzystując język APDL-a, również zdefiniować elementy, które są o różnej wysokości, dzięki czemu jesteśmy w stanie zagęścić siatkę w obszarach, które są dla nas jak najbardziej interesujące.
Tutaj dość ciekawą funkcjonalnością jest konieczność zdefiniowania G-kodu, czyli instrukcji sterujących dla maszyny. To jest oczywiście związane z samym charakterem procesu druku. Ja tutaj oczywiście taki kod mam zdefiniowany, czyli możemy wczytać go sobie z naszego pliku wygenerowanego przez jakiś odpowiedni program do przygotowania modelu i dosłownie, tak jak Państwo widzą, w kilku, w kilkunastu krokach jesteśmy w stanie zdefiniować sobie całą taką symulację związaną z naszym procesem druku przestrzennego, wykorzystaniem tej technologii typu DED. Więc ja mam jeszcze kilka tutaj pól do uzupełnienia i za chwilkę będziemy mogli przejść odpowiednio do zakończenia procesu i dokładnie następuje to tyle, że cały proces został zaimplementowany i możemy rozwiązać go z wykorzystaniem odpowiednich solwerów. Dodatkowo w przypadku najnowszej wersji również pojawił się kreator związany z kalibracją. Jeżeli Państwo korzystali z aplikacji Ansys Additive, to dla tego najbardziej uproszczonego sposobu symulacji procesu druku w celu uzyskania odpowiednich jakościowo wydruków należało wyznaczyć wartości pewnych współczynników mających kompensować pewne parametry, które wyznaczały się na drodze wydrukowania elementu odpowiedniego pomiaru i zdefiniowania tych parametrów. Natomiast w przypadku tutaj najnowszej wersji Workbenchu mamy udostępniony cały kreator, który pozwoli nam przejść przez ten kreator i odpowiednio estymować parametry tych współczynników. Więc tutaj wydaje mi się też jest bardzo dużo nowości, które są ciekawe i widzimy, w jakim kierunku to oprogramowanie zmierza, szczególnie po wprowadzeniu tej nowej technologii DED. Możemy liczyć, że w przyszłości zostaną wprowadzone kolejne metody związane z symulacją druku przestrzennego i tutaj już wiemy, że w planach jest symulacja binder jetting, która też jest bardzo ciekawa, natomiast wydaje mi się dość skomplikowana, jeżeli chodzi o sam proces symulacji, dlatego warto poczekać, aż zostanie ona udostępniona w przyszłości do użytku tutaj swobodnego użytkowników. I wydaje mi się, z takich najważniejszych tutaj nowości byłby wszystko, więc dziękuję Państwu za uwagę.
Wojtku, dziękujemy za tą prezentację, za przejrzenie tych wszystkich nowości, po to, żebyś mógł wybrać te najważniejsze, na które warto zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. Ja jeszcze kończąc to dzisiejsze spotkanie, ten podcast, chciałam zaprosić Państwa do kontaktu z nami po pierwsze, a po drugie do uczestnictwa w webinarach, które organizujemy regularnie, tak średnio raz, dwa razy w miesiącu. Będziemy mieć teraz krótką wakacyjną przerwę, ale już we wrześniu wrócimy z kolejnymi spotkaniami. Mamy nadzieję, że w tym planie znajdziecie Państwo też zagadnienia, które będą Was interesowały. A jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co robimy, co przygotowujemy, także z nowościami Ansys, to zapraszam do obserwowania nas w mediach społecznościowych. Jesteśmy na Facebooku i na LinkedInie oraz do zaglądania na naszą stronę internetową. Adres bardzo prosty: www.symkom.pl. Tak więc jeszcze raz dziękuję Wojtku, Konradzie, Macieju.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.